Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj dalszy ciąg opowieści na temat rękawic, jakie, do czego, czym się sugerować przy zakupie, na co zwrócić uwagę. Postaramy się streszczać, bo temat jest bardzo obszerny i chyba będę musiał zrobić jeszcze część trzecią, a kto wie, czy nie czwartą. Więc najpierw rękawice do walki. Tak jak wspominałem w poprzednim materiale, AIBA wyróżnia kilka firm, które mogą produkować rękawice, które posiadają ich atest. Lista jest trochę obszerniejsza, ale ja polecam Top Ten, Adidas, Green Hill i Sting. Będą się te rękawice też różniły cenowo. Za Green Hill można zapłacić nawet prawie 500 zł, natomiast za Top Teny niecałe 300, też takie znajdziecie w internecie. I tak jak mówiłem, uważam, że to jest całkiem dobry wybór jako pierwsze rękawice. Rękawice muszą mieć atest, jak wspomniałem, jest to taki malutki kwadracik, taki hologram. Jeżeli tego hologramu nie ma, po prostu w nich nie zaboksujecie na oficjalnych zawodach i nie ma tutaj opcji, żeby było inaczej. Podkreślam, że muszą mieć ten atest, bo na przykład mamy tutaj rękawice Adidasa, gdzie Adidas jest wśród wymienionych przeze mnie firm, natomiast nie ma tego hologramu, a powinien on być albo tu gdzieś przy mankiecie, czasami jest tu na zapięciu. Nie ma, nie zaboksujecie. Dodatkowo wszystkie rękawice, których używamy do walki na oficjalnych zawodach, muszą mieć zapięcie velcro, czyli rzep. Jeżeli będą to rękawice sznurowane, to w takich rękawicach również nie zaboksujecie. Nie widziałem przypadku, żeby sędzia dopuścił walkę w rękawicach niezgodnych z przepisami, więc nie ma jakichś tłumaczeń na zasadzie, a to są moje, a ja takich używam. Nie. Mają być rękawice takie i koniec. Dodatkowo rękawice muszą być albo niebieskie, albo czerwone, w zależności od tego, z jakiego narożnika wychodzicie. Idźmy dalej. Muszą też mieć odpowiednią wagę. W boksie kobiecym we wszystkich kategoriach wiekowych i wagowych używa się rękawic 10-uncjowych. Natomiast w boksie męskim do kadeta, czyli do końca roku kalendarzowego, w którym zawodnik, zawodniczka kończy 16 lat, też jest to 10 uncji, natomiast od juniorów się to trochę zmienia, jeżeli chodzi o boks męski. Do wagi 67 włącznie mamy 10 uncji, od wagi 71 do końca używamy 12-uncjowych rękawic.
No i to w zasadzie byłoby tyle, co mówi AIBA, jakie rękawice trzeba do walki kupić. Tu będziecie tak naprawdę skazani na to, co tam producent akurat użyje, jeżeli chodzi o materiał, konstrukcję tych rękawic. No, jeżeli to mają być rękawice do walki, to po prostu takie będą, jakie producent zrobi. Mówię, warto gdzieś poprzymierzać, jeżeli macie okazję na zawodach, gdzieś różne rękawice zawodnicy przywożą, więc warto przymierzyć, zobaczyć, czy nam leży lepiej, czy gorzej dany model, czy to Top Ten, czy Adidas. Top Teny są według mnie takie najlepsze na pierwsze rękawice, mają dużo miejsca w środku, jeżeli ktoś ma dużą dłoń. Adidasy są trochę ciaśniejsze, Green Hille i Stingi są dosyć podobne według mnie, przy czym Green Hille są dosyć szerokie, bym powiedział, i ta struktura tej rękawicy jest troszeczkę twardsza tutaj, jak złapiecie, ta gąbka taka się przynajmniej wydaje. No i to tyle, jeżeli chodzi o rękawice do walki. Następny filmik porozmawiamy sobie o rękawicach do sparingu.